Jesteśmy na dniu otwartym domów pasywnych. Za moimi plecami możecie Państwo zobaczyć pokazowy dom pasywny zlokalizowany w Kokotowie koło Krakowa. Budynek pasywny to taki, który ma obniżone zapotrzebowanie na energię do celów grzewczych do 15 kWh na metr kwadrat na rok. Budynek pasywny jest doskonałą bazą do stworzenia budynku zeroenergetycznego. Ze względu na małe zapotrzebowanie na energię, pełne zapotrzebowanie można wytworzyć poprzez dołożenie do budynku instalacji fotowoltaicznej. Budynek, który widzicie Państwo za mną, jest budynkiem zeroenergetycznym dzięki zastosowaniu 9,5 kW instalacji fotowoltaicznej, co pozwala w bilansie rocznym pokryć 100% zapotrzebowanie energetyczne budynku. Ważnym elementem są okna odpowiednio usytuowane i odpowiednie strefowanie budynku. Duże przeszklenia od strony południowej pozwalają efektywnie wykorzystać energię promieniowania słonecznego jako dodatkowy system grzania pasywnego budynku w miesiącach szczególnie zimowych. Ważnym elementem jest również zacienienie przeszkleń zapobiegające przegrzaniu budynku w miesiącach letnich. Nasz pokazowy budynek pasywny przełamuje stereotyp, że budynki pasywne muszą być brzydkie. Dodatkowe elementy na elewacji z wykorzystaniem drewna, lukarna, która łamie surową połać dachu, a także okapy powodują, że budynek nawiązuje do tradycyjnej, klasycznej bryły ładnych, tradycyjnych polskich domów. Budynek pasywny jest budynkiem doskonale zaizolowanym, spełniającym standardy szczelności powietrznej. Musi być jednak wentylowany w sposób mechaniczny, co daje nam wysoki komfort termiczny przez cały rok, a także gwarancję świeżego, naturalnego